Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na, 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 na naszą konferencję. My chcieliśmy po prostu opowiedzieć kilka słów i też, no nie wiem, odpowiedzieć może na jakieś tam ewentualnie Państwa pytania, bo wydaje się, że trzeba dokumentować, jak się dzieją jakieś dobre i pozytywne rzeczy w rzeczywistości, to trzeba je dokumentować i mówić o tym, co się udało zrobić, a tak jak Państwo zapewne wiecie, w, w ubiegłym tygodniu udało się doprowadzić do podpisania precedensowej pierwszej umowy pomiędzy spółką P A K Górnictwo a Ministerstwem Aktywów Państwowych dotyczącej korzystania z ustawy osłonowej przez pracowników grupy kapitałowej ZE PAK. No to jest podsumowanie bardzo długiej drogi, która, która, która się do dwa i pół roku pewnie trwała cała ta, ta historia, począwszy od obywatelskiego projektu ustawy, który był tutaj robiony, to przypominałem sobie materiały prasowe, to, to, to rzeczywiście to aż trudno sobie wyobrazić, ale to był kwiecień dwa tysiące, no, już nie pamiętam, dwa dwadzieścia dwa bodajże generalnie, kiedy ta, się, ta, ta cała podróż się zaczynała. Yy, tak jak Państwo wiedzą, ostatnie posiedzenie Sejmu ubiegłej kadencji praktycznie jednogłośnie przyjęta ta ustawa, no i potem rok pracy, bo to zawsze publiczne pieniądze, wiadomo, że trzeba to niezwykle skrupulatnie przygotować, przeprowadzić, ale zawsze pierwsze tego typu wdrożenia są, są najtrudniejsze, bo to trzeba przeczytać wolę ustawodawcy, zrozumieć, odpowiedzieć na to wszystko, co jest w tej ustawie. Więc ja dzisiaj mm, chcieliśmy Państwa zaprosić w nieprzypadkowym gronie pani Alicja Messerschmidt, liderka naszych związków zawodowych, górniczych i energetycznych, która była od samego początku tej historii zaangażowana w jej wszystkie poszczególne etapy, od obywatelskiego szefowa Obywatelskiego Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej, w pracy, zaangażowana w, w pracę na poziomie Brukseli, bo przecież musieliśmy notyfikować pomoc publiczną. No i pan poseł Tomasz Nowak, przewodniczący podkomisji do spraw Sprawiedliwej Transformacji, któremu też chcieliśmy tutaj w tym miejscu podziękować bardzo za, za, za pomoc i opiekę w tej, we wdrożeniu tej, w tej ustawy, w praktycznym wdrożeniu tej ustawy, bo tak jak mówię, no jedna rzecz to uchwalić, jest pewnie cała masa prawa w Polsce, które jest stanowione i potem czasami się okazuje, że, że, że coś tam trzeba zmienić, poprawić i że wdrożenie jego wcale nie jest rzeczą prostą. Tutaj generalnie wdrożenie zajęło nam prawie rok a i, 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 potrzebowa-, i, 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 i potrzebowaliśmy generalnie współpracy, komunikacji z Ministerstwem Aktywów Państwowych, z szefostwem tego resortu. Bardzo panu posłowi chcieliśmy podziękować za, za pracę i zaangażowanie, bo, bo myślę, że możemy sobie powiedzieć, że, że bez zaangażowania pana posła to, to pewnie byśmy tej umowy nie podpisali. Dla nas to było bardzo ważne, żeby podpisać to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo w budżecie państwa były już przewidziane pieniądze na ten cel w tym roku.
Umowa dotacyjna, którą podpisaliśmy, będzie obowiązywała w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Na kolejne lata będziemy podpisywać kolejne umowy, ale najważniejsze jest to, że właśnie przeszliśmy całą tę, tę ścieżkę zdrowia, że mamy, że tak powiem, pierwsze wdrożenie. Teraz już będzie łatwiej, nie tylko dla Z E P A K-u, ale też będzie łatwiej dla wszystkich innych podmiotów, które będą chciały korzystać z tej ustawy. Pani Alicjo, mogę oddać Pani głos, żeby Pani dopowiedziała?
Dziękuję, panie prezesie, za te miłe słowa i y, proszę państwa, to jest smutna rzeczywistość, że y, odchodzimy teraz już y, od węgla, ale my tego czasu nie zmarnowaliśmy. Tak w zasadzie od dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy pierwszy raz pojechałam do Brukseli z panem Maciejem Sytkiem, zaczęła nasza się przygoda z Komisją Europejską, później z rządem polskim, gdzie ta współpraca była naprawdę bardzo, bardzo dobra, choć rozmowy były niezwykle trudne. My bardzo chcieliśmy, aby ta ustawa o urlopach górniczych i energetycznych i osłonach socjalnych powstała, ponieważ na Śląsku od dwudziestu lat górnicy korzystali, my niestety nie. Nikt nie wierzył w to, że uda nam się tutaj tą ustawę doprowadzić do szczęśliwego końca. Dziś rzeczywiście jest i dzięki tutaj naprawdę bardzo wielkiemu zaangażowaniu pana posła, naprawdę dzisiaj też panu bardzo dziękuję, to już ta współpraca nie jest od dziś, od wczoraj, tylko ona jest od zawsze.
Od wielu lat.
Od wielu lat współpracujemy, a przede wszystkim ja tutaj bardzo chcę podziękować panu prezesowi Woźnemu, bo to rzeczywiście, rzeczywiście pan prezes był takim kołem napędowym. To on nas mobilizował do tej pracy. To jemu bardziej, ja, ja tak dzisiaj z perspektywy czasu, to jemu chyba bardziej zależało jak nam, bo my nie wierzyliśmy, że to może się udać, ale podjęliśmy ten trud i dziś pracownicy nasi są zabezpieczeni, mają ustawę o urlopach górniczych i energetycznych, gdzie cztery lata przed emeryturą mogą pójść na urlop górniczy, bądź jeśli nie będą mogli z tego skorzystać, to jednorazowe dwunastomiesięczne odprawy. Poza tym dwutorowo szliśmy, kiedy pracowaliśmy tutaj nad ustawą, również pracowaliśmy nad programem Droga do zatrudnienia po węglu. I tu również naszych pracowników zabezpieczyliśmy, mogą korzystać i dziś apeluję do wszystkich pracowników byłych, obecnych, do członków rodzin, proszę Państwa, korzystajcie z tego. Myśmy z wielkim trudem to wypracowali. Była ciężka droga, ale mamy to. Mamy tą drogę po węglu i korzystajcie, wasze rodziny. Chodźcie do partnerów, skorzystajcie z tego, żebyśmy w przyszłym nie musieli oddawać pieniędzy do Brukseli, bo byłoby to najgorsze, co by mogło być. W tej chwili z mojej informacji wiem, że pracownicy są zainteresowani, przychodzą członkowie rodzin.
I bardzo spotkałam się z niektórymi osobami, małżonkami naszych pracowników, które bardzo dziękowały, były szczęśliwe, bo nie mogą pracy znaleźć, a tutaj znajdą pracę, będą mieli to zabezpieczenie na przyszłość. Także bardzo jeszcze raz wszystkim dziękuję za wsparcie, za pomoc, za to, że nie pozostawiliśmy naszych pracowników samych sobie, zostali zabezpieczeni pomimo tej trudnej sytuacji, wiedzą, że ich życie nie kończy się tu i nie muszą wyjeżdżać za granicę, a mogą korzystać z tych dobrodziejstw, które wywalczyliśmy i w Brukseli, i z rządem, i z rządem polskim. Dziękuję bardzo.
Pośle?
Panie prezesie, pani przewodnicząca, serdecznie dziękuję za dobre słowa. To rzadkość, kiedy poseł jest chwalony. <laughs> Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że no, posła się najczęściej nie zauważa albo mówi, że wszystko się wydarzyło i poseł w gruncie rzeczy nie odegrał istotnej roli. Niestety taka jest praktyka najczęściej. Także tutaj bardzo jestem zbudowany tym, że Państwo dostrzegacie tę pracę i dziękuję za te słowa. Dla mnie to są lata współpracy z poszczególnymi prezesami P A K u, bo przecież i współpracowałem od wielu, wielu lat, ale także z panią Alicją. Do dwa tysiące osiemnastego roku walczyliśmy o odkrywkę Ościsłowo. W dwa tysiące osiemnastym roku chyba już wspólnie wszyscy zrozumieliśmy, że czas węgla się skończył, że zmiany klimatyczne, że C O dwa, że, no ale też świadomość tego, że węgla w końcu u nas nie ma aż tyle i że koniecznie odkrywka kolejna już nie miałaby racji bytu. I wtedy, wtedy, szanowni Państwo, w dwa tysiące osiemnastym roku powstał ten program myślenia takiego kompensacyjnego dla regionu. Znaczy dwie nogi, z jednej strony, żeby w Brukseli uzyskać pieniądze z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji i to się udało, jak Państwo wiecie, bo mamy miliard sześćset milionów złotych do dyspozycji, a z drugiej strony działania w rządzie, żeby była, był program kompensacyjny, który zrówna nasze prawa z prawami górników na Śląsku. To, to, to była fundamentalna sprawa. W dwa tysiące osiemnastym roku wszyscy samorządowcy, pamiętacie Państwo, wystąpili, rady poszczególne gmin, miast, sejmik wojewódzki też wystąpił o to, żeby właśnie ta, ta, ta kompensacja stała się faktem.
Żeby nie zostawić naszego regionu w momencie, w którym będzie się kończył węgiel. Na razie jesteśmy na tym etapie, że zabezpieczamy górników i energetyków. To jest bardzo ważne, bo tak naprawdę ja jako poseł myślę o naszym regionie z punktu widzenia ludzi, z punktu widzenia pracy ludzkiej, ale z kolei jako poseł zajmujący się energetyką myślę także o naszym regionie jako regionie, który potencjalnie jest bardzo wartościowy dla całości energetyki polskiej. To, to i, i ludzi, którzy kolejni, którzy mogą tutaj uzyskać e, miejsca pracy. I myślę, że tu, panie prezesie, czas naszej pracy wspólnej się w tej, w tej materii nie skończy. Natomiast ten, ten czas zwieńczony w tej chwili z jednej strony Funduszem Sprawiedliwej Transformacji, a z drugiej strony tą umową, osłon, ustawą osłonową i umową między P A K-iem a M A P-em jest bardzo istotny, bo przecieramy teraz też szlaki dla Bełchatowa, dla Turowa i wiemy doskonale, że, że będziemy tutaj my traktowani, będzie się oglądało to, co się dzieje u nas i to będzie bardzo, bardzo istotne, jak ten program, jak ta ustawa zadziała i czy ona będzie prawnie skuteczna. Wydaje się, że będzie, że ponad dwa tysiące ludzi z P A K-u jest zabezpieczonych. To, to jest bardzo, bardzo istotne i w tych dwóch programach. Serdecznie dziękuję panu prezesowi Woźnemu za współpracę i ta współpraca była i w czasach, kiedy byłem posłem opozycji, bardzo dobra, bowiem kiedy robiłem na przykład posiedzenie podkomisji, to pan Woźny, prezes Woźny był na tych posiedzeniach razem ze związkowcami. To było bardzo istotne, widać było, że P A K-owi zależy na ludziach. To, to naprawdę bardzo wartościowa sprawa. Tak więc naszej współpracy zapowiada się ciąg dalszy i myślę, że ta współpraca będzie skuteczna. Dziękuję bardzo.
I myślę, panie pośle, że jeszcze mamy jeden bardzo trudny temat do rozwiązania emerytur dla naszych górników. I myślę, że ta praca jeszcze, możemy dzisiaj powiedzieć, że będziemy robili wszystko, żeby ten temat dokończyć, żeby nasi pracownicy mogli odchodzić na te emerytury górnicze.
Tak, to, to nie dotyczy tylko też naszego tutaj regionu, to dotyczy całej Polski. Od dwa tysiące szesnastego roku jest problem z uznawaniem przez ZUS niektórych stanowisk pracy jako pracy górniczej. I chciałbym powiedzieć, że dokonała się jedna bardzo istotna sprawa i też tutaj przy współpracy i pani Alicji, i pana prezesa I w czasach, kiedy byłem też posłem opozycji, to było bardzo takie znamienne, że udało się dogadać wówczas z ówczesnym ministrem aktywów, że powstanie ustawa, która zdefiniuje odkrywkę i przodek dla Ślązaków. I ta ustawa powstała i na, tej, na bazie tej ustawy w tej chwili z panem prezesem jesteśmy w dialogu z ZUS-em. Od dwa tysiące szesnastego roku chciałem podkreślić, że ZUS no, no, przyjął inną interpretację, inną interpretację pracy górniczej. Nie każda praca dla nich jest pracą górniczą. No i no, jesteśmy w dialogu. Ja w tej chwili i byliśmy w zusie z panem prezesem, konińsko-warszawsko-poznańskim, bo tu przyjechała cała ekipa. Będziemy
Wystawiono godną reprezentację przeciwko nam.
<laughs> wystawiono godną reprezentację przeciwko nam, tak. Będziemy, będziemy też, będziemy też, ja zrobię specjalne posiedzenie podkomisji. Z panią Alicją się już umówiliśmy na takie posiedzenie, żeby, ale wcześniej będziemy też u prezesa i u, w ministerstwie, bowiem no, jest pewna, przyjęta pewna interpretacja i ta interpretacja niestety od dwa tysiące szesnastego roku została ubrana w akty prawne, to znaczy w decyzje sądowe i to nam trochę sprawę komplikuje.
Tak, to wiadomą rzeczą jest to, że, że zawsze jest coś tam do zrobienia dalej i tak dalej. Myślę, że to, to co jest niezwykle ważne, co trzeba podkreślić, ta ustawa osłonowa, ona jest takim szkieletem. To dziewięćdziesiąt procent załogi ZEPAK-u jest w stanie skorzystać z tych świadczeń, tak jak pani Alicja mówiła, to jest albo, albo taka wcześniejsza emerytura, albo jeżeli ktoś się nie kwalifikuje do tej wcześniejszej emerytury, to, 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 to to jednorazowe świadczenie. Ja myślę, że ta, ta konferencja jest też bardzo dobrym miejscem do tego, żeby bardzo, bardzo podziękować wszystkim tym osobom, które dwa i pół roku temu podpisały się pod tym obywatelskim projektem ustawy, bo nam się udało zebrać wtedy tam czternaście czy piętnaście tysięcy głosów, podpisów, czy nie głosów, tylko czternaście, czternaście tysięcy podpisów. Jasnym było dla nas wtedy, że no mamy małą szansę na to, żeby zebrać sto tysięcy głosów i uzyskać taki obywatelski projekt ustawy, który tam musiałby być rozpoznany przez, przez, przez Sejm. Ale nam, nam, my to robiliśmy z pełną świadomością, chodziło nam o to, żeby, żeby wzbudzić zainteresowanie tą sprawą, żeby pokazać też w innych regionach węglowych, że to jest niezwykle ważne i ja myślę, że to się udało. A tak jak mówię, gro tych głosów zostało zebranych tutaj w Wielkopolsce Wschodniej i za każdy podpis pod tą ustawą bardzo dziękujemy, bo to, to, to każdy, kto się wtedy pod tym podpisał, pomógł nam pokazać, jak ważny i istotny jest to problem do, do rozwiązania. To, co nas czeka teraz przez mamy, to, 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 to nie jest tak, że my tutaj w sen zimowy możemy się teraz zanurzyć po, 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 po tym podpisaniu umowy z Ministerstwem Aktywów Państwowych. Tak jak Państwu mówiłem, ta umowa jest podpisana na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Czyli mamy generalnie czas teraz do końca roku. Myślę, do szóstego stycznia musimy przyszłego roku rozliczyć ze sposobu wydatkowania tej dotacji, więc mamy właśnie już pracowników pierwszych, którzy są zdecydowani na to, żeby skorzystać z tej ustawy. Szefowa naszych kadr, pani Kinga Kachelska, osoba, której trzeba tutaj też z tego miejsca podziękować, bo to, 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 to tytaniczną pracę wykonała i, i, i na pewno bez niej też tego wszystkiego by nie było. Ma teraz no, pełne ręce roboty, dlatego że, że musimy do końca tego roku załatwić całą papierologię po swojej stronie, wypłacić te pieniądze, no i zaraz na początku przyszłego roku złożyć rozliczenie z wykonania tej dotacji, no i zacząć już od początku przyszłego roku pracować nad umową dotacyjną na przyszły rok, tak, tak żeby uzyskać osłony socjalne dla naszych pracowników na dwa dwadzieścia pięć. To tyle tytułem podsumowania tego, co się udało zrobić i, i gdzie jesteśmy dzisiaj.
Mhm. Mam pytanie do pani Alicji. Proszę powiedzieć, te kwestie zusowskie, jakiej dużej grupy dotyczą na teraz pracowników Z E P A K?
To jest, to są, trudno mi w tej chwili określić, jaka to jest duża grupa pracowników, bo część osób ma sprawy w sądach jeszcze, więc ja myślę, że no jest
Panie Alicja, ja trochę znam odpowiedź na to pytanie. Grupy, grupy zawodowe, których to dotyczy, to jest około trzysta osób generalnie w Z E P A K-u.
dobrze.
To jest w tej chwili załoga całej grupy kapitałowej, to jest jakieś tam dwa tysiące siedemset osób, czyli to jest mniej niż dziesięć procent, niż dziesięć procent osób. To są osoby, które były zatrudnione, tak jak pan poseł powiedział, bo my mamy takie dwie nogi. Mamy nogę górniczą i nogę energetyczną. W nodze energetycznej tych problemów nie mamy, mamy te problemy w nodze górniczej. No i to jest kwestia tego, że po prostu, no, no tak, przepisów prawa, te uprawnienia emerytalne dla górników węgla brunatnego były jednak traktowane, no wiadomo, w Polsce to jeżeli jak się myślało o węglu, to się myślało o Śląsku, to Śląsk dyktował cały ten reżim prawny dotyczący uprawnień. Myślę, że górnicy węgla brunatnego byli kompletnie, że tak powiem, niedostrzegani przez wiele lat przez system emerytalny. Te uprawnienia udało się wprowadzić, że tak powiem, dużo później i potem generalnie na, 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 tych, na, na, na tym wprowadzeniu tego bardzo dobrze, że to się udało zrobić, bo to, to, to ludzie, którzy niezwykle ciężko pracują. Ja to tak, no, poza, że tak powiem, poza historią dotyczącą tego, że górnicy węgla kamiennego pracują pod ziemią, ale to nie tylko przecież ustawa, ustawy dla węgla kamiennego dotyczą tych górników, którzy pracują w korytarzach i eksplorują ten węgiel pod ziemią, więc, więc dobrze, że praca górnicza została zrównana. Natomiast tak jak pan poseł mówił, no to jedną rzecz, jedną interwencję udało się wykonać w dwa tysiące szesnastym roku. Myślę, że to jest tak, że my mamy w tej chwili, bo ja też muszę powiedzieć, że, że, że bardzo sobie to, co jest niezwykle ważne, to co udało się zrobić w ustawie osłonowej, to to, że został wprowadzony sześćdziesięciodniowy termin dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych do, do, rozpozna- do przejrzenia całej dokumentacji pracownika i powiedzenia generalnie, jaki rodzaj uprawnień mu przysługuje.
Czyli to też jest bardzo ważny element. Nigdy wcześniej nie mieliśmy jakichś terminów na rozpoznanie przez ZUS określonych spraw. Teraz ten termin się pojawił. ZUS niezwykle poważnie podszedł do tego terminu i te pierwsze, pierwsze zaświadczenia, które uzyskujemy dla naszych pracowników, pokazują, że, że, że w zusie została wdrożona specjalna procedura, że ta ustawa realnie działa i funkcjonuje. To, co mamy do zrobienia, to po prostu no pewnie yy, wyjaśnianie różnego rodzaju wątpliwości i tak dalej. Natomiast no, po to pan poseł zwołuje ten posiedzenie tej podkomisji, jak rozumiem, żeby ten temat omówić, no bo ja tutaj też nie chcę tam, no być może na końcu się okaże, że jeszcze jakaś interwencja legislacyjna będzie potrzebna. Natomiast my już nie mówimy o jakichś wielkich, znaczy trzysta osób to jest bardzo dużo osób, bo dla nas każdy pracownik jest ważny i istotny, ale odpowiadając na to pytanie, to jest grupa około dziesięć procent załogi tej, która ma jakieś tam potencjalne problemy z udokumentowaniem swoich uprawnień emerytalnych.
Mhm. Mówiła Pani również, że część spraw jest w sądzie, prawda? Że ludzie indywidualnie występują do sądu. I y, jaką ma Pani zwrotną i jakie te wyroki zapadają? Czy różne, czy sądy?
Różne, ale zdarzają się, że są zaliczane, że otrzymują tą pracę górniczą, ale są różne te wyroki, że nie uznają również pracownikom. I to jest właśnie ten problem, bo to raz, że kosztuje też, bo to każdy musi sobie wynająć adwokata i byśmy chcieli.
Od trzech, od czterech lat pracownicy ZE PAK-u, którzy mają negatywne decyzje, już nie płacą za prawników, pani Alicja, generalnie. Tak.
Czyli płaci P A K, tak?
Tak.
Mhm.
Tak. Tak, tak. Jeżeli pracownik, to, to, to jest taki program, który wprowadziliśmy cztery lata temu, czyli każda osoba, która dostanie negatywną decyzję od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, jeżeli przyjdzie do nas i powie, no bo to nie ZE PAK jest stroną upraw tej, tych, tych postępowań dotyczących przyznania świadczeń emerytalnych, jeżeli, jeżeli przyjdzie do nas i powie, że tak jest, to tak, to prawnicy, którzy są przez nas wynajęci, prowadzą te sprawy. Nam to daje też szansę właśnie zadbania o jakąś taką spójność orzecznictwa. No i mamy tutaj taką dwójkę bardzo zaangażowanych mecenasów, którzy, którzy tak jakby tak uzyskali już wyższy stopień specjalizacji, jeżeli chodzi o te sprawy. I często stają tutaj przed sądem w Koninie.
Panie pośle, a kiedy ta podkomisja dotycząca tej kwestii?
Myślę, że w styczeń będzie takim dobrym terminem, ponieważ dajemy sobie jeszcze czas na rozmowy. Chcielibyśmy pokontynuować rozmowę w Koninie, która się odbyła dwa tygodnie temu, poprzez spotkanie, poprzez spotkanie jeszcze w ministerstwie i, i być może u prezesa zusu. Natomiast będzie, będą to dwie komisje z tego powodu, że górnicy węgla kamiennego mają też takie problemy. Oni mają trochę inne, my mamy trochę inne. U nas szczególnie grupą, grupą, z którą, że tak powiem, pracuję już od dawna, są maszyniści i, i, i ci, którzy zajmują się dowozem albo też obsługą dowozu węgla do elektrowni. Tu jest, to jest grupa, ilu, panie prezesie, stu kilkudziesięciu osób.
To, to w ogóle koleje górnicze to jest taki, powiedziałbym, no, kto wie, czy jeden z nie najbardziej, że tak powiem, ciężkich orzechów do zgryzienia, jeżeli chodzi o temat transformacji energetycznej, no bo nam w spółce P A K Górnictwo, czyli tej spółce, która obsługuje kopalnię, zostało w tej chwili jakieś siedmiuset dwudziestu pracowników.
Newralgiczne.
dwadzieścia pięć procent tego to są koleje górnicze, no a to są osoby, bez których no ta, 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 ta elektrownia, czy ta kopalnia nie dostarczy węgla do elektrowni, a ta elektrownia nie będzie miała węgla, żeby wyprodukować prąd, więc, więc tak, więc to są osoby, to są osoby, dla, dla, to, które wymagają absolutnie specjalnej troski, no i tak jak pan poseł mówi, to, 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 to te trzysta osób, o których mówiłem, to są jakieś takie cztery różne grupy zawodowe i tak dalej. No, wydaje się, że z tymi maszynistami mamy, że tak powiem, naj, naj, najwięcej działań do wykonania.
Tak, bo w innych kopalniach no, jest po prostu taśmociąg, a u nas jest, są ludzie, którzy pracują i są koleje. I to jest jedyny taki przypadek w kraju, bo nikt inny takiego nie ma i dlatego to jest dosyć precedensowa sytuacja.
Tak, nie, nie ma, nie ma drugiego takiego przypadku.
Próbowaliśmy zrobić poprawkę, Pani Alicjo, Pani pamięta, jak była ta ustawa o definicji odkrywki. Niestety ta poprawka nie przeszła. No i, i, i tutaj tu mamy problem ze słowem tak zwanym słowem bezpośrednio, tak, panie prezesie? Bezpośrednia praca przy.
Tak.
I, i tu jest interpretacja, co to znaczy bezpośrednia praca na odkrywce, czy w odkrywce, czy, czy, czy bezpośrednia praca przy urobku, o, przy wydobyciu węgla.
Ja, ja myślę, żeby to jakoś tak strasznie pesymistycznie nie zabrzmiało. Ja, ja bym powiedział w ogóle w ten sposób, że ja myślę, że po ustawie w sprawie osłon socjalnych i po doprowadzeniu do tego, że ta umowa została podpisana, to myślę, że wszystko jest możliwe generalnie, tak? I to jest jakby, myślę, że warto, żebyśmy wyszli stąd z takim przekonaniem.
Tak, tak, tak.
Tych, tych osób, które pracują w tej chwili w kolejach górniczych, to jest sto siedemdziesiąt osób, które generalnie są zatrudnione w kolejach górniczych. Dokładnie tak jak pan poseł mówi, no, mieliśmy takie trzy wielkie, trzy ośrodki generalnie eksploatacji węgla brunatnego w Polsce, czyli, czyli Wielkopolska Wschodnia, Turów i Bełchatów. W Turowie i w Bełchatowie ten cały urobek ze złoża był wrzucany na taśmociągi i to wręcz taśmociągami praktycznie tam pod piec sobie jechało. Tutaj generalnie mamy odkrywkę Tomisławice, z której ten węgiel najpierw jest przywożony ciężarówkami na plac przeładunkowy w Lubstowie, potem z Lubstowa jest wrzucany tam na pociąg, podjeżdża pociągiem pod elektrownię. Znaczy to myślę, że też tłumaczenie przez nas Zakładowi Ubezpieczeń Społecznych tutaj tej specyfiki technologicznej i tego, że to jest takie jedno, jedyne, unikalne miejsce w Polsce i że tak naprawdę to my mówimy już o bardzo wąskiej grupie osób, które no, trudno im wytłumaczyć, że ich koledzy, którzy robią niezwykle podobne rzeczy, czy to w kopalni, czy w paku górnictwie, to oni mają te uprawnienia specjalne emerytalne, a oni robiąc, będąc elementem tego łańcucha generalnie związanego z dostarczaniem węgla do elektrowni, to tych uprawnień są pozbawieni. Także ja jestem tutaj, mamy jeszcze trochę czasu, więc jestem, że tak powiem, absolutnie dobrej myśli, że, że uda nam się to wszystko przeprowadzić.
Ja także chciałbym,
Tego czasu jest, tego czasu ile jest, jeśli idzie o te trzysta osób i te, te niejasności, które się pojawiły?
Tak, ja tak, tak jak powiedziałem, te trzysta osób to są cztery grupy zawodowe. Wydaje się, że z tymi, te, te trzy grupy zawodowe to jesteśmy w stanie, to, to tutaj, no to, to tak jak pan poseł mówi, mieliśmy to spotkanie z, z taką, z takim, że tak powiem, z, z reprezentacją e, pracowników ZUS-u zajmujących się tą, tą, tymi emeryturami dla górników węgla brunatnego z Warszawy, Poznania i Konina. Jesteśmy tam, chcemy jeszcze jedno spotkanie odbyć podsumowujące. No, my, myślę, że, że poza kolejami górniczymi, że, że, że temat tych kolei górniczych to jest taka, no to, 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 to jest coś, co nam, że te pozostałe problemy powinny się rozwiązać w drodze tej dyskusji, tak? A tutaj, no to, to zobaczmy, no bo ja nie chcę tu wyprzedzać, bo to zobaczymy, do jakich tam konkluzji dojdziemy. Natomiast to przekładając to na liczby, to, to tak jak mówię, sto siedemdziesiąt osób zatrudnionych w kolejach górniczych na dwa tysiące sześćset osób generalnie, które, które pracują w ZEPAK-u. Wiadomo, że część z tych osób to, to, to im uprawnień, on, one uprawnień emerytalnych nie nabędą, bo, bo nie wiem, no nie, nie osiągną takiego wieku. No więc, więc zostaje nam, że tak powiem, jakieś siedem do ośmiu procent załogi generalnie, którą, który, nad, nad którymi teraz się trzeba pochylić, no i, i w tym okresie, w którym tutaj jeszcze będzie wydobywany węgiel brunatny, po prostu wypracować dla nich rozwiązanie. A oni mają pracę i są potrzebni do, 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 do samego końca, że tak powiem, funkcjonowania tego ciągu technologicznego. Także oni się o pracę akurat kompletnie nie muszą obawiać.
ale to, co powiedział pan prezes, jest bardzo ważne. Szanowni Państwo, naprawdę wydarzyła się historyczna rzecz. Doszło do podpisania umowy, która zrównuje, a właściwie nawet wyprzedza w tej chwili rozwiązania te, które są na Śląsku. Na Śląsku jest umowa społeczna, która do tej pory nie została notyfikowana w Unii Europejskiej. Nasza ustawa została notyfikowana w Unii Europejskiej. Co prawda mówi się, że, że uważajcie, lepiej, żeby Messerschmitt już drugi raz nie przyjeżdżała, więc trzeba to notyfikować. Ale nie tylko Messerschmitt przyjeżdżała. Ja pa, pa, przypominam Państwu, że to było też nasze zobowiązanie, kiedy był tutaj Donald Tusk w Koninie i pierwszą rzeczą, którą powiedziałem, którą musimy zrobić, to notyfikować tę ustawę i jechać do e, pana komisarza Šefčoviča. Miałem jechać tam dwudziestego ósmego listopada, czyli rok temu, ale mieliśmy posiedzenie Sejmu, wtedy pierwsze posiedzenie, ono trwało jakiś czas i musiałem zostać. I wtedy Maciej Sytek, przywoływany <laughs> przez panią, panią prezes, zastąpił mnie i wspólnie z Ewą Kopacz też byli na takiej zasadniczej rozmowie u pana, pana komisarza Šefčoviča. I, a później wizyta pani Messerschmidt, a już sprawa była załatwiona.
No tak, tam nam się, że tak powiem, myślę, że najważniejszą rzecz, którą, którą udało nam się zrobić w Brukseli, polegała na tym, że udało się wytłumaczyć urzędnikom w Brukseli, że, że są dwa rodzaje węgla w Polsce. Jest węgiel kamienny, który jest, że tak powiem, notyfikacja umowy społecznej w sprawie węgla kamiennego jest sprawą dość beznadziejną i żeby tego wagonika z węglem brunatnym nie podłączać pod notyfikację węgla kamiennego, bo gdyby tak się stało, no to, to, to nie byłoby tej notyfikacji, tak więc, tak, więc sporo przygód po drodze.
Nie byłoby notyfikacji.
To co, Szanowni Państwo, jeżeli nie ma pytań, to bardzo Państwu dziękujemy w takim razie.
Dzięki, panie pośle, jeszcze raz. Naprawdę. Wielkie dzięki. Działamy. Do zobaczenia.